Cześć, witam. Dzisiaj robimy ranking napoi. Od najgorszych do najlepszych. Zaczynamy. Numer pięćdziesiąt sześć. doktor Pepper. Nie rozumiem, jak można pić ten napój. To jest tak ohydne. To smakuje jak kola wiśniowa z pieprzem. I wiem, że są dwie grupy ludzi. Ci, co kochają doktora Peppera i ci, którzy go nienawidzą. Czyli ja. Numer pięćdziesiąt pięć. Kola wiśniowa. Myślę, że jest to samo wytłumaczalne, patrząc na moją recenzję doktora Peppera. Numer pięćdziesiąt cztery. Tymbark jabłko mięta. Sorry, ale nienawidzę mięty. Mięta jest według mnie overrated, jest przeceniona i jest bez sensu. Numer pięćdziesiąt trzy. Cola Oreo. To jest tak ohydny napój, nienawidzę go, to jest najgorsza kola, jaką piłem. Brzuch mnie tak strasznie bolał po piciu tego. Numer pięćdziesiąt dwa. Prime. Jest to tak przesłodzone gówno. Nienawidzę tego, to jest niedobre, jest bardzo amerykańskie i jest przesłodzone. Numer pięćdziesiąt jeden. Napoje Ekipy. No, smakowały tak samo jak lody Ekipy, więc... Ee. Numer pięćdziesiąt. Kawa czarna. Nie jestem jakimś największym fanem kawy, a szczególnie bez żadnego mleka ani cukru. Numer czterdzieści dziewięć. Woda gazowana. Woda gazowana jest tak niedobra. Jest taka dziwna i niefajna i... Yy. Numer czterdzieści osiem. Chciałbym powiedzieć, że już od tego momentu zaczynają się te napoje, których nie nienawidzę i są takie znośne. Woda po ogórkach kiszonych. Jest spoko, jest spoko, bo smakuje jak ogórki kiszone, a ogórki kiszone są dobre. Numer czterdzieści siedem. Kawa z mlekiem. Nie jest zła. Taką kawę mogę wybaczyć, mogę taką wypić. Numer czterdzieści sześć i czterdzieści pięć. Cola i Pepsi dietetyczne, zero cukru i inne tam gówna. Są takie poniżej przeciętne, jeśli chodzi o napoje gazowane. Numer czterdzieści cztery. Kawa z lodem. Raz przypadkowo zamówiłem w kawiarni kawę z lodem i była ok. Numer czterdzieści trzy. Orangina. Dawno tego napoju nie widziałem w sklepie, ale jakoś się nie smucę. Ten napój nie miał w sobie nic specjalnego. Numer czterdzieści dwa. Cola ukośnik Pepsi. Nie jestem jakimś największym fanem tych napoi. Numer czterdzieści jeden. Grappa. Grappa niebieska jest ok i grappa zielona jest spoko. Numer czterdzieści. Fanta. Fanta zwykła sama z siebie jest ok i bardziej mi smakuje ta niebieska Fanta. Numer trzydzieści dziewięć. Oranżada Helena. Helena oranżada jest spoko. Numer trzydzieści osiem. Zbyszko. Zbyszko, trzy cytryny, trzy pomarańcze, trzy limonki, trzy, trzy gówna. Dobre jest, jest dobre i śmieszy mnie nazwa Zbyszko. Numer trzydzieści siedem i trzydzieści sześć. Sprite i seven Up. Dla mnie te napoje się niczym nie różnią i są takie przeciętne. Numer trzydzieści pięć. Syropy. To te syropy, co się dodaje do wody i każdy je zna, ale daje minusowe punkty, bo zawsze dają mi zgagę. Numer trzydzieści cztery. Woda po oliwkach. Jest spoko, jest całkiem słona i smakuje jak oliwki. Numer trzydzieści trzy. Evil Juice Mango. Jest to napój o smaku mango, jest on gazowany i jest spoko. Ma taki fajny design na puszce.
I się fajnie nazywa. Numer trzydzieści dwa. Sok jabłkowy. Jest spoko, ale nie jestem jakimś największym fanem. Numer trzydzieści jeden. Snickers ukośnik Twix. Za każdym razem jak widzę te napoje w sklepach, to są one cholernie drogie i chyba tylko raz je piłem. Numer trzydzieści. Aloes. Aloes jest spoko i nie przeszkadzają mi te kawałki aloesu w tym napoju, tak jak innym osobom. Numer dwadzieścia dziewięć. Schweppes. Schweppes. Najbardziej lubię smak Citrus Mix. Jest bardzo dobry i ma taką nutę goryczy. Numer dwadzieścia osiem. Herbata czarna. Jest dobra, ale nie jest to moja ulubiona herbata. Numer dwadzieścia siedem. Mountain Dew. Muszę przyznać, jest to jeden z moich ulubionych napoi gazowanych i idziemy dalej. Numer dwadzieścia sześć. Kubuś. A tak dokładnie to Kubuś Play. Byłby wyżej Kubuś, gdyby nie to, że zepsuli ten napój. Ostatnio sobie pierwszy raz go od dawna kupiłem i wydaje mi się, że teraz go bardziej rozwadniają. Numer dwadzieścia pięć. Piccolo. Klasyk, kultura, niezbędnik na imprezach. Piccolo smak truskawka kiwi. Tak naprawdę to nie pamiętam, jakie są smaki Piccolo, ale to nieważne. Jest dobry, każdy to wie. Numer dwadzieścia cztery. Capri Sun. Spoko. Numer dwadzieścia trzy. Frugo. Frugo jest spoko, ale bardziej gustuję w lodach Frugo. Numer dwadzieścia dwa. Malinowe Mountain Dew. Jest lepsze od zwykłego Mountain Dew i to wszystko. Numer dwadzieścia jeden. Sok multivitamina. Tak, uwaga, uwaga, wolę sok multivitamina bardziej niż sok jabłkowy. Numer dwadzieścia. Oshee. Najlepsze Oshee jakie było to to takie z Wiedźminem co było. I takie złote, co tam nie ma napisane jaki to jest smak, tylko jest napisane smak zwycięstwa i się nie, nie dowiesz się jaki to jest smak. Numer dziewiętnaście. Lemoniada. Każdy zna, każdy pił. Idziemy dalej. Numer osiemnaście. Red Bull. Nie jestem fanem energetyków, aczkolwiek Red Bulla lubię za jego smak i w innych napojach nie widziałem tego smaku nigdzie. Numer siedemnaście. Lipton. Lipton tak samo. Każdy wie, każdy zna, każdy pił. Idziemy dalej. Numer szesnaście. Mleko. Mleko. Numer piętnaście. Slushy ukośnik Granita. Są bardzo fajne. Lubię różnorodność smaków i to, że nigdy nie wiesz, gdzie je znajdziesz. Numer czternaście. Arizona. Smakuje jak zielona herbata z miodem. Numer trzynaście. Jogurty. Są bardzo dobre. Numer dwanaście. Gratka. Dawno nie widziałem gratki w sklepie. Jest to smak dzieciństwa i myślę, że kawałek polskiej kultury. Numer jedenaście. Woda niegazowana. No, jest to napój, który leci z twojego kranu, więc nie będę tłumaczył. Numer dziesięć. Herbata zielona. Herbata zielona. Mmm. Jest to moja ulubiona herbata, szczególnie z miodem. Numer dziewięć. Maślanka. A tak dokładnie to maślanka truskawkowa. Tylko taką piłem. I jest spoko, tylko daje minusowe punkty za to, że jak się pije, to trochę, to, to trochę czuć na języku, jakby była gazowana. Numer osiem. Mleko czekoladowe. Bardzo dobre, bardzo smak dzieciństwa i mniam. Numer siedem. Sok pomarańczowy. Jest to sok z pomarańczy I wolę go bardziej niż sok jabłkowy. Numer sześć. Różowa lemoniada. Także znana jako lemoniada z róż. Jest lepsza niż zwykła lemoniada i smakuje lepiej niż zwykła lemoniada i jest ładniejsza niż zwykła lemoniada. Numer pięć. Kakao. Kakao, kakao, kakao. Bonus punkty, jeśli ma bitą śmietanę i pianki. Numer cztery. Smoothie. O Jezu, o Jezu, ale bym sobie wypił teraz takie truskawkowe smoothie. O Jezu. Jest bardzo dobre i bardzo zdrowe i w końcu czas na top trzy. Numer trzy. Milkshake'i. Bardzo lubię milkshake'i. Są to gęste napoje zrobione z mleka i często lodów bądź owoców. Najbardziej lubię truskawkowe, ale każdy milkshake jest dobry i myślę, że każdy lubi milkshake'i. Numer dwa. Actimel. Actimelki, każdy widział reklamy, nie każdy pił. Są to małe napoje o smakach owocowych. Nigdy nie rozumiałem tego, czemu one są takie małe. I uwaga, uwaga, numer jeden. Kakao owsiane. Tak, kakao owsiane. Jest to napój bardzo dobry, bardzo pyszny i bardzo fajny. Nie wiem, co tu jeszcze powiedzieć. Kakao owsiane po prostu bardzo mi smakuje. Jest to bardzo fajny napój. To już koniec mojego rankingu napojów. Top pięćdziesiąt sześć, czy ile tam tego było. Możecie się podzielić swoją opinią w komentarzach, możecie się w komentarzach ze mną nie zgodzić, możecie się zgodzić, możecie mnie w komentarzach zwyzywać. Ja wam nic nie bronię. Jeśli chcecie, możecie odwiedzić mój profil na Instagramie. Zapraszam oczywiście również do subskrypcji i do lajka. Koniec filmiku, żegnam się z wami, pa pa.